W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku weszło w życie embargo na gaz płynny L P G pochodzący z Rosji. Jednak L P G nie jest towarem jednorodnym. Sankcje objęły propan, wykorzystywany głównie dla celów grzewczych, mieszanki wykorzystywane głównie jako autogaz do zasilania samochodów oraz butan, ale z wyjątkiem frakcji o czystości powyżej dziewięćdziesięciu pięciu procent. Te ostatnie nadal mogą wjeżdżać na rynki europejskie. Dziś możemy jednak powiedzieć jasno, że przedsiębiorcy polscy dobrze przygotowali się na odwrót od rynku rosyjskiego. Dowodem na to jest brak jakichkolwiek doniesień dotyczących braku dostępności L P G na nowy rok w Polsce oraz bardzo atrakcyjna cena autogazu, obecnie około trzech złotych za litr, co stanowi średnio pięćdziesiąt dwa procent ceny litra benzyny silnikowej. Według oficjalnych danych z początku roku dwa tysiące dwudziestego piątego dostawy na rynek polski były zdywersyfikowane jak nigdy w historii. Jedna trzecia importu L P G pochodzi obecnie ze Szwecji, siedemnaście procent z Rosji, czternaście procent z Norwegii oraz z U S A. Trafia do nas także L P G z Niderlandów, Wielkiej Brytanii, Niemiec, Kazachstanu, a nawet z bardziej egzotycznych kierunków jak Gwinea Równikowa. Można zapytać, skąd Rosja, skoro od początku roku obowiązują sankcje? Otóż od grudnia rośnie import do Polski tych czystych butanów. Tradycyjnie były one wykorzystywane w przemyśle, w tym aerozolowym, a nie jako nośnik energii. I takie też było uzasadnienie dla wyłączenia ich z embargo. Obecnie jednak czyste butany wjeżdżają do Polski i są tutaj mieszane z propanem pochodzącym z innych kierunków. Tak powstałe paliwo, już z papierami europejskimi, trafia przede wszystkim na stacje paliw. Według danych służb celnych import w marcu osiągnął już jedną trzecią średniego miesięcznego poziomu wwozu gazu rosyjskiego w latach poprzednich. Cena produktu rosyjskiego jest o około dwadzieścia procent niższa niż L P G z innych kierunków. Istnieją więc bardzo silne bodźce, aby korzystać z tej luki w rosyjskim embargo. Jej masowe wykorzystanie może potencjalnie odwrócić proces dywersyfikacji dostaw L P G na rynek polski. I to wbrew staraniom polityków. Zwrócić przy tym polski rynek ponownie na wschód, tak jak w przeszłości.